W lutym dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Ukraina stawiła czoła pełnoskalowej rosyjskiej agresji. Na wydarzenia te natychmiast zareagowały media społecznościowe. Stały się dodatkowym, wirtualnym polem walki. Rosja od początku prowadziła intensywną ofensywę propagandową w internecie. Ukraina musiała odpowiedzieć na ten atak. Ukraińskie media społecznościowe zaczęły publikować wysokiej jakości treści, za pomocą których tutejsze społeczeństwo prezentowało się jako nowoczesne, demokratyczne i europejskie. Wyjaśniało swoją historię, podkreślało odrębność od Rosji.
How would you feel if your native language was cancelled?
To właśnie te obrazy, którymi ukraińskie media posługują się w wirtualnej wojnie, zainteresowały dwie badaczki, Ukrainkę i Polkę. Doktor Jana Hladyr z Przyazowskiego Uniwersytetu Państwowego i doktor Ewa Wróblewska-Trochimiuk z Instytutu Slawistyki Polskiej Akademii Nauk prowadzą wspólne badania w ramach projektu zatytułowanego Wizualne narracje społeczeństwa obywatelskiego. Projekt Nowoczesna Ukraina.
Musimy bardzo dużo pracować.
W ramach naszego projektu budujemy cyfrowe archiwum wizualne komunikacji medialnej Ukrainy z Europą Zachodnią w obliczu wojny z Rosją. Chcemy pokazać, że komunikacja ta przebiega dwutorowo. Po pierwsze, pokazuje się w niej zbieżność kultury politycznej Ukrainy z kulturą polityczną Europy Zachodniej, wspólne wartości i praktyki społeczne. Po drugie zaś Ukraina pragnie w niej zademonstrować, że jest społeczeństwem nowoczesnym, demokratycznym, że przeszła transformację, rozliczyła się z dziedzictwem radzieckim, a jej społeczeństwo nie ma żadnych cech wspólnych z mentalnością Homo sovieticusa.
Cossack means a free man in Turkic languages. The Cossack leaders were elected by a council, like a true democratic state.
Do analizy wybraliśmy cztery konta w mediach społecznościowych. Wszystkie są związane z gabinetem prezydenta Zełenskiego, dlatego możemy mówić o państwowej komunikacji politycznej. Materiał, który analizujemy, dotyczy pierwszego roku wojny. Tworzymy jego analizę, robimy narzędzia do analizy, a następnie go rejestrujemy, dlatego że on jest ulotny i może w każdej chwili zniknąć z przestrzeni internetowej.
W ciągu półtora roku działania naszego dwuosobowego zespołu przeanalizowałyśmy ponad dwa tysiące jednostek wizualnych, zbudowałyśmy archiwum cyfrowe i opublikowałyśmy ponad pięćset obrazów. Każdy taki obraz opatrzony jest metryczką, w której znajduje się informacja o źródle obrazu, o jego typie, a także zespół tagów, który opisuje wartości społeczeństwa obywatelskiego, do których obraz się odnosi. Bardzo ważnym elementem opisu są uwagi kontekstowe. Powiedziałabym nawet, że w tej części kryje się serce naszego projektu. Dzięki kompetencjom Jany, jej doskonałej znajomości literatury i kultury ukraińskiej, mogłyśmy odkodować treści, które nie są widoczne na pierwszy rzut oka.
Tworzymy w ten sposób narzędzie do analizy komunikacji w obliczu wojny, ale również pokazujemy, jak analizować wojny kulturowe.